Zapytałam, jak skutecznie wprowadzać sankcje. Nie pytałam czy, ani po co wprowadzać sankcje. Moi rozmówcy nie wiedzą, więc mi nie odpowiedzieli. A tak naprawdę to nasi politycy słabo szkodzą Rosji, a głównie sobie nawzajem. Zobaczcie sami. Co wasza formacja robi, aby lobbować to, aby Unia Europejska wprowadziła sankcje na handel tych surowców, jak węgiel i ropa? Bo jedynie taka sankcja Unii Europejskiej jest skuteczna. Sankcja tylko rządu polskiego jest bajecznie łatwa do ominięcia, bo można to wszystko puścić przez Litwę na przykład. Na dodatek Ukraina przez swój teren przepuszcza i węgiel, i ropę. Jedyne wyjście sankcja całej Unii Europejskiej.
Czy
Co robicie, żeby takie skuteczne rozwiązanie lobbować?
przede wszystkim, jak powiedziałem, są sankcje Unii Europejskiej, które w Polsce są w małym stopniu stosowane, chociażby jeśli chodzi o zamrażanie aktywów rosyjskich. Chciałbym, żeby premier, podobnie jak premier Luksemburga czy, czy premier Królestwa Niderlandów, wystąpił na posiedzeniu Sejmu i powiedział, ile polskim instytucjom państwowym udało się zamrozić aktywów rosyjskich w Polsce przez czternaście, przez ostatnich czterdzieści dni.
Ale o co innego pytałam. To co wasza formacja robi, aby lobbować to, żeby Unia Europejska wprowadziła sankcje unijne wszystkich krajów Unii na handel tymi surowcami?
Naszym obowiązkiem w tej chwili, naszym obowiązkiem jest w tej chwili informowanie opinii publicznej o tym, czego nie mówi rząd Morawieckiego. Na potęgę importują rosyjski węgiel poprzez transport kolejowy, na potęgę pozwalają tirom i ciężarówkom wjeżdżać i wyjeżdżać z Białorusi i z Rosji, a my o tym informujemy i wspieramy w tym momencie również na tej konferencji prasowej zakaz transportu i zakaz tranzytu z tymi krajami.
Czyli na to moje pytanie pan nie odpowie.
Nie, ale wie pani, no naprawdę to cała klasa polityczna powinna się...
Bo to jest bardzo ważne lobbować w Unii Europejskiej taką presję na sankcje unijne.
Ale, ale myślę, że myślę, że wszyscy, wszyscy europarlamentarzyści, wszyscy politycy co do tego są zgodni, żeby przekonywać Europę Zachodnią do tego, żeby to samo zrobić, ale proszę zwrócić uwagę, że jesteśmy pierwszym krajem frontowym i pewnie jak mało komu nam zależy na tym, żeby no nie finansować tego reżimu, bo jesteśmy pierwszym krajem
To właśnie robimy.
Oczywiście to...
frontowym, który może odczuć jego kolejne zamiary, więc dlatego też mówimy, że tu aktywność ze strony premiera powinna być dużo większa,
Naszym,
No dobrze, skoro
również w działaniach, a nie tylko opowiadaniu.
naszym,
prawo unijne jest głupie, to je trzeba zmieniać, ale trzeba go przestrzegać, póki go nie zmienimy. I sankcje może wnosić tylko Unia, a nie poszczególne kraje unijne.
no właśnie nie, no właśnie to jest czterdzieści cztery, cztery, nie, nie, to jest nieprawdziwy pogląd pana, pana byłego nierzecznika spraw obywatelskich, praw obywatelskich, pana Wawrzyka, który twierdził, że wszystko, co my robimy, musimy mieć, robić za zgodą Unii Europejskiej.
Ale prawo unijne mówi, że tylko Unia może takie sankcje wprowadzać, a nie poszczególne kraje.
Nie możemy Również zamrażać majątki oligarchów bez dodatkowych zgód, sankcji i, i zamknięcie przestrzeni
Ale sankcje zakazujące handlu y, może nałożyć tylko Unia Europejska, a nie poszczególne kraje. Takie jest prawo unijne. Może głupie, to je trzeba zmienić. Nasza granica to też granica Unii.
polityczną. Takiej, takiej mamy do czynienia z absolutną hipokryzją premiera, który o dziewiątej robi konferencję, a następnie sam pozwala podmiotom rządowym, spółkom rządowym, przedsiębiorstwom rządowym na to, że polska granica działa tak jakby nigdy nic.
Jolanta Milas, Katowice. Chciałam się zapytać o polskie sankcje. Dlaczego Polska wychodzi przed orkiestrę, przed szereg, przy okazji łamiąc prawo, za, y, chcąc wprowadzić tyl, tylko polskie sankcje? Przecież te sankcje można bardzo łatwo ominąć, puszczając to wszystko przez Litwę. Na dodatek Ukraina przepuszcza przez swój teren i ruski gaz, i ruską ropę.
Jeżeli ja mogę, jeżeli
Padło pytanie i,
I nie, jeszcze
mogę.
i będzie.
nie, moje pytanie jest takie, a na przykład poseł Gdula czy marszałek Grodzki chce, żeby to blokować?
A jakie jest pytanie?
Czy polski rząd ma działać pod dyktando opozycji, czy ma działać w naszym interesie, w interesie Polski i przede wszystkim przestrzegać prawa? Kto poniesie jeszcze koszty, które poniosą polskie firmy, które ucierpią na skutek sankcji? Na przykład toruńska Bela będzie miała wielkie straty. Chciałam o to zapytać.
Jest pytanie, czekamy na odpowiedź.
Walczymy o to, aby sankcje zostały wprowadzone za wszelką cenę po to, aby nie obcięli pani uszu, aby nie wyrwali pani zębów, tak jak tym osobom, które dzisiaj odkryto. Aby nie zgwałcono pani tak jak dziesięciolatki, którą dzisiaj przywieźli do szpitala. Cztery dziewczynki, najmłodsza dziesięciolatka, po brutalnych gwałtach. Po to, aby bronić Polki, proszę pozwolić mi odpowiedzieć. Po to, aby bronić Polki, aby bronić moją mamę, moje siostry, aby bronić moich bliskich i także panią. Bo gadanie o teraz, o tym, że te, że, że te sankcje, o które walczy premier Morawiecki, są za ostre, nielegalne. Wie pani, to, jest, to, to są rzeczy, to są rzeczy tak abstrakcyjne w czasach wojny, że jeżeli nie będziemy mieć lidera w Europie, a premier Morawiecki jest liderem, jeżeli chodzi o, o walkę, o sankcje, to Ruski zapuka do pani drzwi, a tego nie chcę. Nie chcę też, aby zapukał do rodziców, do mojego domu i do moich sióstr, więc za wszelką cenę twarde, realne sankcje, aby powstrzymać tego bydlaka Putina.
Jedno tylko jedno uzupełnienie.